Ty, Sergio Morales, minus Morales, ty. O kurwiszon, stary. Chciałem tylko konia, a zapomniałem, że mam eksperta, Pipo Pog. Kurwa, te blindy zajebane kuce jedne. Nie denerwujcie mnie, chory jestem, nie mam siły. Dobra. Ja pierdzielę, no ile tych blindów, no. Ho, ho. Kurzy chuj, no, no nie, bez przesady, no. Wszystko mam poblindowane. Przecież to jest kurwa nienormalne, nie? Wszystko, dosłownie wszystko, no zaraz wyłysieje chyba, no. No ale scam.